Siema, z tej strony Zegarek i nagrywam Brawl Starsa. Dzisiaj robimy takie zadanie jak to. I teraz muszę tego megaboxa do otworzenia. Dokładnie za jedną skrzynkę. Dobra, więc lecimy atakować. No nie! Nie wiem, czy mam po przerwie pokazać, czy co? No, chyba nie. Raczej nie wiem. Dobra. Pierwszy mecz będzie taki mega dla mnie łatwy, bo to jest takie łatwe z takimi nubkami. Ach. Tylko patrzeć, jak te nubki się ten tu klepią. Dobra, ja jestem jakby już wygrałem, nie chciałem wam, nie chciałem was zanudzać. zanudzać. Tylko trzy tysiące kle... Co? Dobra, dam łapkę w górę. Mm. Dobra, lecimy. Szybko, szybko. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Ale ich klepiemy. Mają przewalone. O, ja też mam przewalone. Dobra. Musimy... Musimy dzisiaj te, te zadanie zrobić, bo chciałbym na, na dzisiejszym odcinku otworzyć mega boxa. Kurde, szybko. No co? Roza wybroniła. Ona nie miała prawa tego wybronić, dlatego ją rozwalę. Yy, albo oni mnie. Yes! Dobra. Łapka w górę. Co za mną idzie? Dobra, Jackie i El Primo. Czy El Primo nie? El Primo tak, idzie też. Więc... Dobra. I lecimy. Mm. Dobra. Aha. Pyk. Leć, ja go rozwalę. Aha. O nie, nie to. Chciałem dać ten uśmiechniętą minkę, ale nie wyszło. Więc... No nie. Czy oni przestaną? Dobra, jeszcze dostali po sto. I teraz cyk. Uuu. Uuu. <laughs> Dobra, Colt nie, nie żyje. No nie, chciałem cały czas daj, chciałem dać uśmiech Dominika. Ciągle klikam w ten. Yy, jak się nazywa? Stop nagrywanie, prawie klikłem. Dobra. Lecimy dalej. Brawo i... Jak się nazywa? Ke Kenia. Kenia.
Okej. Jeszcze dwa. Na sam koniec. Znaczy, może nie na sam koniec, ale na... No, odstrzelenia gola, tak można powiedzieć. Bo... Nie, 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 Rosa, zostaw mnie, please. O. Dobra. Ja zostawię Rosa ciebie, a ty mnie. <laughs> Nieprawda. Tak i cię rozwalę. No nie, co za chamy. Pana typy. Kurde, nie wyszło. Serio. Próbuję go, próbuję ich trafić i cyk, i cyk. Snow. Nie powiedział. Dobra. Ja pierwszy. Dobra, lecimy tędyk, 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 tędyk. Odbijemy sobie piłeczkę. Wyrzucimy ją, od razu będziemy go klepać. Cyk. No i z nimi. No i mam ich. I tak będziemy się tak zaraz podawać? Nie, nie wyszło teraz podanie, ale... Ajajaj. Było tak blisko. czterdzieści sekund. No, czterdzieści sekund na pewno nie będę tu pykał, bo musimy szybko strzelić gola. W sensie czas kończymy, tak i mamy więcej goli, więc... Jest easy. No nie, rozwalili mnie. Już nie jest tak easy. Dobra, jakby co ja mam ten... Jakby co mam ulta, którego nie... Na nikogo prawie, na nikogo nie użyłem. A teraz tylko Rico. Rico sieciku. <laughs> Easy. Easy, easy. Dobra. Będziemy otwierać pierwszą skrzynkę. Ach. Tylko te ładowanie, no właśnie. O. No teraz będziemy dwie skrzynki otwierać. No nie, gadżet do strzeli. Myślałem, że będzie coś fajniejszego. A to tylko gadżet do strzeli. Dobra, yy, nie tu. Zadania, zadania. Wchodzimy w zadania. I patrzymy. Wygrać osiem razy z tym, nie. Colt. Z Coltem zrobimy. Proszę, weźmy Colta. Gdzie Colt?
<laughs> Z gadżecikiem. Tym fajnym. Dobra. Poprawnie. Cyk, cyk. No co za teammate mi się trafił Piperka. Dobra, ja więcej z cubesów nie zbieram. Od razu biorę gadżecika. I spróbuję zestrzelić tego typa. Hej, z nim. Pipera! Czego mi tak ginie? Poink, poink. A, wiedziałem, że on to zrobi. Ty. O, co? Mm, dobra. Gadżecik jest easy, więc na easy typów pojedziemy. Kurde, nie mogę trafić ich. Uuu. Ucieczka z krzykiem. Haha. Dobra, po jednej drużynie. Czekamy na typa, żeby sobie cubesy zabrał. Dobra, zbieraj se. Zbierzesz? Dobra, ja idę zebrać. Sam sobie nawet poradzę. Co to jest dla mnie? Co to jest dla mnie? O, w końcu coś pomaga. Jakby co, nie mam już gadżeta, więc mam problem. I rozwalimy to teraz. No. No dawaj, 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 dawaj. Oj, mnie rozwalili. Ucz, Pipera, uciekaj. Chowaj się gdzieś. dziesięć sekund. Powinna wytrzymać. Jak... Ult! Ult! Sekundy. Sekunda. Serio. Dobra, ja muszę jej zadać więcej H P. Zabić więcej typów. Z El Primo powinno się udać. Ja od razu na pełnej. Ciśniemy po skrzyneczki na środek. Może to będzie, tu będzie właśnie duża klepa, więc tym lepiej dla mnie. Niech ktoś tylko podejdzie do mnie. Dobra, o nie, muszę mu pomóc. Aj, go zabili. O nie! Serio. Trochę, trochę nie zadałem, dobra. Weź tam daj łapkę w górę, albo nie. Bo czekam na ciebie, typie. Bo chciałbym w końcu zrobić te zadania. Ale mi ty pojechał od ten... Od tamtej strony tak. Yeah.
Rico, serio. Dobra, to ja lecę na pewno to skrzynkę. A teraz lecimy po tą. <laughs> Idziemy. Nikogo prawie jeszcze nie ma na środku. No to easy. Dobra, z nią jest easy. <laughs> O nie, ulta użyłem. No. Praktycznie jest easy, tylko gdy mnie nie będą zabijać. Dobra, jedno zadanie zrobione. sto tych, a teraz zrobimy zadanie. Hmm. Które by to zadanie zrobić? Z El Primo zrobimy. Nie, nie to, to. Weźmiemy tu H P, zadamy i będziemy mieć tego, jak się nazywa, będziemy mieć megaboxa, więc wracam za chwilę. Bo to jest ostatnia gierka. To jest ostatnia decydująca gierka. Więc jestem za chwilę. Dobra, jestem. Dobra, zadanie zrobione. Uwaga. Uwaga. Dobra, pierwsza duża skrzynka. Dobra, nie ma nic. Uwaga, czary mary, hokus pokus. Oto w tym megaboxie jest... Postać! Jest sześć. Ciekawe, co to jest. Uwaga, uwaga. Piper! Okej, może być. Piper. Mamy już trzecią epicką postać. Więc ja będę już kończył do kolejnego odcinka. Elo!